Kilku oazowiczów i ksiądz z parafii w Łodygowicach koło Żywca wyruszyli 16 lipca w liczącą około 2,5 tysiąca kilometrów wyprawę do Istambułu. Dla sześciorga rowerzystów to rodzaj pielgrzymki, podczas której codziennie będą uczestniczyć we mszy świętej. Zanim dotrą do największego miasta Turcji, przejadą przez Słowację, Węgry, Rumunię i Bułgarię. Na niektórych odcinkach grupie towarzyszyć będzie specjalny samochód i ekipa techniczna. Pomysłodawcą przedsięwzięcia jest ksiądz Grzegorz Kierpiec, wikariusz łodygowickiej parafii pod wezwaniem świętych apostołów Szymona i Judy Tadeusza. 32-letni kapłan wyjaśnia, że symbolicznym celem pielgrzymki jest zamieniony obecnie w Muzeum Kościół Mądrości Bożej Hagia Sofia. W stosunku do pierwotnych planów trasa wyprawy uległa pewnym modyfikacjom. Rowerzyści zrezygnowali z Ukrainy i z przejazdu pociągiem do Przemyśla. Po porannej mszy świętej rowerzyści wyruszyli spod plebanii w Łodygowicach. Pierwszymi celami na trasie były miasta Liptowski Mikulasz i Preszow na Słowacji. Po krótkim przejeździe przez Węgry wjechano już do Rumunii od zachodniej strony Karpat, a chyba najtrudniejszym momentem pielgrzymki będzie wspinaczka na dwie przełęcze w Karpatach. A z Alp Transylwańskich pielgrzymi rowerzyści pojadą nad Morze Czarne, a następnie do Warny, Burgas i Malko Tarnowo, tuż przy granicy z Turcją.